Siemano, mordeczki. Dzisiaj jesteśmy w domku na drzewie. Jesteśmy ogólnie u mojej kuzynki Kai i kuzyna Tomka. Jest impreza, grill. I właśnie nagrywamy to z domku na drzewie. Zobaczcie sobie, tam już jest.
Pokazać?
To jest właśnie moja kuzynka Kaja.
Ej, nie widać mnie. Ja jestem prestiżowym tym.
Więc elo, patrzcie, jest godzina, ludziska, już prawie 22 i zobaczcie, jak jest ciemno, bo my to nagrywamy z lampą. Właśnie sobie robimy imprezę i jemy ciasto.
No i Jonka.
I jutro wyjeżdżamy o 15 niestety, więc elo, mam nadzieję, że dostanę dużo subów. Subskrybujcie też kanał Krystianka i Damiana 2. Więc łapki w górę, subskrypcje i dzwoneczek oczywiście. I eluwa.